Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Program Rozmowa Dnia, a moimi Państwa gośćmi są dzisiaj radni Grzegorz Fecko, radny Koalicji Obywatelskiej. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry pani, panu, państwu.
I Michał Kądziołka, radny Prawo i Sprawiedliwość. Panowie, te wyborcze emocje już trochę opadły?
Dzień dobry Państwu.
Proszę Pan.
Ja tak. Jeśli o mnie chodzi, myślę, że, że tak. Już jest po wyborach, zakończyły się one trochę wcześniej w Nowym Sączu zapewne niż się wszyscy spodziewaliśmy. Jeszcze mamy przed sobą ostatnie posiedzenie kadencji tej rady obecnie funkcjonującej, no i następnie w maju będzie początek nowej kadencji, zaprzysiężenie prezydenta, radnych, bardzo uroczysta, ważna chwila, kolejna w historii miasta Nowego Sącza i pracujemy dalej na, na, na rzecz miasta Nowego Sącza, na rzecz rozwoju miasta i wspólnie z Grzegorzem tutaj będziemy nadal w Radzie Miasta pracować kolejnej kadencji.
Tak, emocje opadły, ale też jak obserwowaliśmy walkę przedwyborczą, szczególnie tą na prezydenta miasta Nowego Sącza, to też można powiedzieć kurz bitewny opadł. No, jak już rozeszła się ta mgła, no to okazało się, że wynik jest jaki jest. Może i lepiej oszczędzi nam to też tych niepotrzebnych emocji, bo czasem, czasem troszkę było brudno. W związku z tym już jesteśmy po wyborach, rozstrzygły się wynik wcześniej, mieszkańcy zadecydowali, za co serdecznie oczywiście dziękuję. Mieszkańcom gratuluję, a też chciałem przy okazji pogratulować tu panu radnemu, wszystkim radnym, którzy, którzy weszli na tą ósmą kadencję do Rady Miasta oraz oczywiście panu prezydentowi za wynik w pierwszej turze przede wszystkim.
No i myślę, że powinniśmy się cieszyć, bo rzeczywiście tutaj to, co Grzegorz powiedział, no mamy to szczęście, że miasto już na terenie miasta nie ma tylu banerów, jest <laughs> naprawdę ładnie, możemy się, tak, możemy się cieszyć, że rzeczywiście miasto pięknieje.
Była ewakuacja, tak, była ewakuacja.
Proszę powiedzieć, bo myślę, jeżeli mówimy o tym, że w pierwszej turze tak naprawdę wszystko się rozstrzygnęło, czy nie było takiego zaskoczenia trochę, bo jednak no, sondaże były różne, ale raczej każdy z nas przewidywał, że ta druga tura będzie, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie.
Ja, ja sondażów nie miałem, nie zapoznałem się z takimi wynikami poważnymi, natomiast kontaktowałem się z mieszkańcami, wiadomo, trzeba było kupić nowe trampki, też rozmawiać z mieszkańcami, chodzić do nich, czy też feckobusem jeździć, promować się jak móc. Natomiast, natomiast tak z mojego badania, z rozmów z mieszkańcami przewidziałem, że będzie kandydat prezydent Nowak na drugie miejsce będzie miał i wydawało mi się, że będzie druga tura, ale rzeczywiście no było tak o włos, więc no zadecydowało kilka procent, no ale, ale dlatego już mamy poniekąd, powiedzmy, święty spokój.
Pan, mówię do pana Michała Kądziołki, przewidywał pan drugą turę, a jeżeli tak, to kandydatka PiSu, pani Iwona Mularczyk, czy kandydat Wiosny Ryszard Nowak?
Znaczy ja przewidywałem ogólnie drugą turę, to muszę powiedzieć. Zresztą tutaj pan radny Grzegorz mówi, że jeździł feckobusem, ja jeździłem takim patriotycznym polonezem po Nowym Sączu.
Rozmawiałem również z mieszkańcami i po tych rozmowach twierdziłem jasno, co przyznaję, że w Nowym Sączu będzie druga tura, natomiast nie byłem pewien, kto się w niej znajdzie, czy to będzie układ prezydent Ludomir Handzel i Iwona Mularczyk, czy Ryszard Nowak, czy Ryszard Nowak i Iwona Mularczyk. No to, to jest zawsze taka wielka niewiadoma, więc nie mogłem być tego pewny, natomiast zakładałem, że ta, jednak, ta druga tura jednak będzie, okazało się inaczej i ten wynik trzeba uszanować.
Pan jest radnym, który zdobył największą ilość głosów, bo to jest, przypomnijmy, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy oddane głosy. Czy nie tucza się gdzieś taka myśl, że, że może gdyby PiS postawił na innego kandydata, to znaczy gdyby pan był kandydatem na prezydenta, to może ta druga tura byłaby?
Nie myślę w ten sposób, dlatego że staram się patrzeć w przyszłość. Oczywiście z tych wyborów powinniśmy, z tego plebiscytu wyborczego powinniśmy wyciągnąć wnioski, zarówno te osoby, które w tych, w tych wyborach wygrały, te, które przegrały, poszczególne formacje, komitety, również mieszkańcy powinni też z tej kampanii wyciągnąć wnioski. Musimy patrzeć w przyszłość, ja też w tą przyszłość patrzę. Dla mnie liczy się przede wszystkim rozwój naszego miasta. Oczywiście jest to dla mnie bardzo miłe, bardzo dziękuję wszystkim tym mieszkańcom, którzy na mnie zagłosowali. Był to wynik bardzo duży, zaskoczenie pewne dla mnie, ale jest to ogromne zobowiązanie do kolejnej bardzo wytężonej pracy z mojej strony i również całej kadencji i chcę się otworzyć jeszcze bardziej na współpracę z mieszkańcami, tymi, którzy na mnie głosowali, tymi, którzy na mnie nie głosowali i ze wszystkimi radnymi, bo Nowy Sącz jest najważniejszy.
Mhm. Takim sporym zaskoczeniem, pewnie nie tylko dla mnie, ale także dla obserwatorów sceny politycznej było to, że, że Komitet Wyborczy Wyborców Ryszarda Nowaka Wiosna, no tak naprawdę ani jednego radnego nie udało się wprowadzić.
No, dla mnie to też było zaskoczeniem. To, to, to nie to, że, że byłem pewien, że na pewno wejdą, natomiast wydawało się, że, że marka Ryszarda Nowaka jest większa. Poza tym no też no, kilka nazwisk było, powiedzmy, ciekawych, które, które, które mogły zwrócić uwagę wyborców. No jak widać, wskrzeszanie marek, czy też budowa nowych marek list nie jest łatwe i tutaj podobnie się zaczyna dziać lokalnie w Nowym Sączu, jak i, jak i w kraju, że, że, że wprowadzić nowe listy do Sejmu, czy, czy też do Rady Miasta, czy, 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 czy do Sejmików Wojewódzkich jest, jak widać, coraz trudniejsze, że ta polaryzacja polityczna, czy w kraju, ale tu w mieście to między PiS-em a panem prezydentem pokazała, że, że jednak no, inne ugrupowania odpadają i wydaje mi się, że to się między innymi też tak stało, a być może też z mniejszej oferty, z niedotarcia do wyborców, bo to też jest przecież ważne. To, to, to nie jest tak, że w ciągu miesiąca mieszkańcy nagle zmienią swoje poglądy. Oczywiście jest część wyborców, zgodnie z badaniami, którzy na ostatnią chwilę podejmują decyzję, natomiast wydaje mi się, że wielu mieszkańców już wcześniej mniej więcej wiedziało, Nie tylko na jaką listę zagłosuje, ale też na kogo.
Bo to porozmawiajmy teraz troszkę o tych wyborach do Rady Miasta Nowego Sącza. Poseł Arkadiusz Mularczyk mówi, że to duża, że to duży sukces PiS, że udało się dziesięciu radnych wprowadzić, ale ja myślę, że to jest taki troszkę taki słodko-gorzki sukces, bo pomimo, że macie Państwo największą ilość radnych w Radzie Miasta, to jednak bez szans na, na tak, tak naprawdę na większość.
No wszystko wskazuje na to, że będziemy klubem opozycyjnym, ale jesteśmy największym klubem w Radzie. Nie pamiętam, aby w historii samorządu Prawo i Sprawiedliwość w Nowym Sączu wprowadziło kiedyś dziesięciu, dziesięciu radnych, więc to jest najlepszy zdecydowanie wynik. Natomiast no wiadomo, mieliśmy oczywiście aspiracje na to, żeby tych radnych było dwunastu, żeby większość w Radzie była po, po naszej stronie, ale wprowadziliśmy największą reprezentację. Będziemy bardzo skuteczną, merytoryczną i konstruktywną opozycją. No i z optymizmem patrzymy na to, co, co będzie. Oczywiście na pewno ten, to zwycięstwo smakowałoby bardziej, gdyby właśnie była ta dwunastka i gdybyśmy mieli chociażby swojego kandydata w drugiej turze wyborów prezydenckich, ale na pewno wyciągniemy z tego wnioski i te wnioski będziemy chcieli też potem wdrożyć w życie, tak aby w następnych wyborach te wyniki były, były lepsze.
Czy takie, czy takie wnioski będzie także z wyniku wyborczego wyciągać Koalicja Obywatelska? Bo tutaj no, możemy mówić wprost o porażce tylko czterech kandydatów Koalicji Obywatelskiej w Radzie Miasta. To nie jest chyba dobry wynik i to nie jest to, na co Państwo liczyliście.
To znaczy tak, z punktu widzenia ze strony Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, no rzeczywiście jeden mandat mniej, no to jest porażka, ale biorąc pod uwagę to, że Koalicja Obywatelska nie ukrywała współpracy z prezydentem, jest to też sukces, ponieważ jest to kontynuacja władzy, gdzie Platforma Obywatelska i Koalicja Obywatelska się określała we współpracy z prezydentem. No w tej chwili są prace nad, nad budowaniem zapisów już na, na, na najbliższe lata.
Koalicyjnych.
Jak widzimy miasto Nowy Sącz, szukanie tych wspólnych punktów, żeby je połączyć i pracować dla, dla miasta Nowego Sącza.
Nie macie, przepraszam, że przerwę, takiej, no jakby takiej refleksji, że tak naprawdę no to jesteście Państwo, może mówię o radnych, może o Koalicji Obywatelskiej w Radzie Miasta Nowego Sącza, taką trochę przystawką do Koalicji Nowosądeckiej.
Mhm. No tak, ale niezbędną przystawką, jeśli już tak pani brutalnie nas określa. Tym bardziej, że też wydaje się, że wymagającą. Ja pewnie pani już mnie zna z kadencji wcześniejszych, z tej jeszcze bieżącej, która nie skończyła się, że to nie jest tak, że, że wszystko jest na zasadzie przytakiwania. Są oczywiście uchwały te, które nie podlegają dyskusji, są takie, które oczywiście wspieramy, a są takie, o których bardzo poważnie dyskutujemy I, i, i nieraz, myślę, klub Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej pokazywał, że dyskutujemy na te tematy wewnętrznie i dopiero potem przedstawiamy swoje stanowisko lub też czasem każdy głosuje zgodnie ze sumieniem, czy też z rozeznaniem sprawy, bo to, bo to nie jest tak, że, że my mamy głosowanie jakieś dotyczące etyki sumienia, ale, ale bardziej tu dotyczą rozeznania, odpowiedzialności, świadomości, tak, żeby zawsze być po stronie obywatela, żeby on wiedział, że jest zaopiekowany, że, że to właśnie dla niego pracujemy.
Mhm. Troszkę no, nowych twarzy w Radzie Miasta. Nie zobaczymy już radnych Józefa Hojnora, chyba jednego z radnych, który, który najdłużej, z najdłuższą kadencją. Nie będzie pani Krystyny Witkowskiej, Teresy Cabały, Macieja Prostko. Zaskoczenie, wynik wyborczy właśnie tych radnych był dla panów zaskoczeniem?
No tak, na pewno. Tutaj, tutaj chyba we wszystkich przypadkach okazało się, że pierwsze miejsce na liście po pierwsze nie gwarantuje wejścia, nawet jak koledzy wchodzą, czy koleżanki. No a poza tym jeszcze oczywiście lista musi zdobyć próg, żeby, żeby mogła reprezentować, żeby mogła być reprezentowana przez swoich liderów, tych, którzy się dostali w zależności od ilości mandatów, które lista uzyskuje. No więc, więc na pewno jest to zaskoczenie. No to też pokazuje właśnie to, co wcześniej mówiłem, że te eksperymenty wymagają, jeśli już są, to, to większego zaangażowania, więcej czasu wymagają i większego dotarcia do mieszkańców. Tu na pewno prezydent miał handicap, no co tu dużo mówić, zawsze prezydent, który, zresztą to tak było, jak prezydent Nowak był prezydentem, no przecież trzy kadencje był prezydentem i to też tak naprawdę jak już raz zdobył władzę, można powiedzieć niedużą większością głosów, tam się było, obiło o bodajże około stu głosów, o ile dobrze pamiętam, to później już ciężko było odebrać mu tą władzę i widać to było, że, że jednak jak ktoś ma władzę, ma, jest po pierwsze z faworytem i tutaj prezydent Ludomir Handzel był takim faworytem, ale też miał no, no większy przekaz, cały czas komunikacja. Każdą, każdy element, który jest wykonany, to tak naprawdę prezydent wykonuje, więc to też zawsze można przedstawić jako, jako swoje osiągnięcie i ciężko, żeby tego też nie przedstawiać. Także to można powiedzieć naturalne, także, ale mówię, był, był też eksperyment, który pokazuje, że, że, że pierwsze miejsce nie gwarantuje, nie gwarantuje tego, że będzie się w Radzie Miasta.
To także w przypadku pana listy, z której pan startował.
No tak, tu, tutaj w moim przypadku to pokazało, że kalkulacje polityczne mieszkańcy niekoniecznie biorą pod uwagę i biorą pod uwagę, nawet nie chodzi o nazwisko, nie? Tylko myślę, że chodzi też o postawę i, i, i też ciekawa rzecz, bo już piąty raz startowałem, ale te cztery razy wcześniej jak startowałem, to nie zebrałem tylu, tylu gratulacji, tylu dobrego, tylu dobrych słów, takiej wspólnej radości, jak teraz. Teraz ewidentnie Dodatkowo miałem wrażenie, że mi też kibicowali też z innych, z innych klubów, czy też zauważyłem też wyborcy Ludomira Handzla, czy też PiSu, czy też Ryszarda Nowaka. No, po prostu chcieli zobaczyć, że czy dam radę i, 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 i dopingowali mnie też na ulicy, czy w korespondencji osobistej, ale też publicznie na Facebooku to deklarując, pomimo że ktoś tam startował z innej listy, to, to życzył mi sukcesów na tą okoliczność właśnie. No ale to, to też dobrze, że, że mieszkańcy pokazują, że samorząd nie musi być upolityczniony i tak się stało też.
Michał Kądziołka, będzie panu brakowało radnych?
Znaczy, ja powiem tak, ja prowadziłem przede wszystkim kampanię pozytywną, ale tu zacytuję klasyka, że właśnie ta kampania wyborcza tak naprawdę to rozpoczyna się zaraz po wyborach.
Ja również.
I to myślę też to poniekąd widać po tych wynikach wyborczych, które teraz mamy, ale też nie zdarzyło się nigdy w historii samorządu tak, żeby sto procent rady z danej kadencji znalazło się w kolejnej kadencji, prawda? No i też widzimy to, część radnych zrezygnowała, nie startowała, a część radnych po prostu tutaj do tej rady się nie dostała.
Ale przyzna pan, że jest, że jest grupa radnych, którzy jakby z kadencji na kadencję gdzieś tam w tej radzie się pojawiali.
No tu takim, takim przykładem był przede wszystkim pan Józef Hojnor, który tu bardzo mocno od początku samorządu funkcjonował. Teraz go w następnej kadencji nie będzie, ale też no, trzeba zwrócić uwagę też to, co powiedział tutaj pan radny Grzegorz, że jednak no, prezydent i jego komitet miał trochę większe możliwości. Ta kampania nie była do końca, znaczy trzeba zadać pytanie, czy ona była do końca równa, tak? Bo widać było jednak tą domenę, że tych, tych banerów komitetu prezydenta było zdecydowanie najwięcej, radni prezydencji mieli dużo łatwiejszą.
A będzie ciąg dalszy historii ze ściąganiem banerów przez samochód, który należał do MOSiR?
Znaczy no, sprawa jest w, na policji, jeżeli chodzi o ściąganie banerów akurat mojego komitetu i moich przez busa, który, tak się okazało, był własnością Urzędu Miasta. Ja to zostawiam, to już mam nadzieję, że policja ten temat wyjaśni. Natomiast tak jak mówię, ja się skoncentrowałem na tym, żeby prowadzić kampanię pozytywną i też zgadzam się z tym, że dzisiaj to, jeżeli ktoś ma miejsce numer jeden na liście, wcale nie gwarantuje mu mandatu. Trzeba ubrać buty, być wśród ludzi. To nie tylko miesiąc czy dwa miesiące przed wyborami. Trzeba być całą kadencję blisko ludzi, trzeba być po prostu radnym aktywnym i to jest potem taki handicap rzeczywiście w wyborach, ale jeżeli ktoś liczy na to, że dostaje miejsce numer jeden, miejsce numer dwa i jemu się z marszu należy mandat, to już tak dzisiaj wyborcy tego nie kupują. Więc naprawdę jest wymagana od nas duża aktywność. No i ja sobie życzę, żeby naprawdę ta przede wszystkim kadencja tego samorządu różniła się od tej kampanii wyborczej, bo jednak było, mogliśmy to zaobserwować, wiele osób czy wiele komitetów niszczyło banery, czy zwolenników.
Ale też, przepraszam, że wejdę, ale myślę, że też powinna się różnić też od kade- ósma kadencja od siódmej tym, żeby było więcej kultury, bo tego, tego brakowało i, i po takich różnych akcjach między radnymi to mnie to później zniechęcało do zabierania jakiegokolwiek głosu, bo, bo on i tak się nie przebijał.
Właśnie chciałem, tak właśnie,
Merytoryczny głos przed wcześniejszymi obrzucaniami się błotem, to on już w zasadzie nie ma sensu i jest niepotrzebny.
Do tego chciałem właśnie nawiązać, bo były sytuacje w tej kadencji jeszcze obecnej Rady, które nie powinny się w ogóle wydarzyć. Mam nadzieję, że teraz rozpoczniemy wszyscy z taką czystą kartą i jednak te obrady będą wyglądały tak, jak wyglądać powinny i to się tyczy wszystkich radnych, wszystkich klubów. Wierzę w to, że uda nam się też ułożyć tak relacje, też funkcje w tej Radzie, aby każdy czuł się właściwie uszanowany, każdy klub, każdy radny.
Będziecie chcieli mieć Państwo swojego przedstawiciela w prezydium?
Znaczy ja uważam ogólnie, że po, w, tamte, w tamtej kadencji nie mieliśmy pod koniec przedstawiciela w prezydium. Teraz wszystko wskazuje na to, że będą trzy kluby radnych, więc każdy klub powinien mieć tego przedstawiciela. Czy, no wychodzi na to, że powinno być teraz trzech członków prezydium, chociaż statut zezwala na, na czterech, ale uważam, że powinien każdy klub mieć swojego przedstawiciela w Radzie. Do tego też będzie, przecież będą funkcje w komisjach przewodniczących, zastępców przewodniczących. To jest cała organizacja całej pracy Rady Miasta. To jest bardzo istotne, więc liczę na to, że tutaj uda nam się w ramach kooperacji po prostu tą pracę na samym początku ułożyć i naprawdę życzę sobie tego, żeby to, te obrady odbywały się w takiej kulturalnej atmosferze, merytorycznej, żeby nie było tych złośliwości, które były wcześniej. No i też, że no, żeby wszyscy radni też również przez obóz rządzący, przez pana prezydenta mimo wszystko byli traktowani jako równi, bo wszyscy jesteśmy przedstawicielami mieszkańców. Każdy z nas dostał ten mandat zaufania i nie będzie podziału na tych radnych, którzy są radnymi według prezydenta konstruktywnymi, niekonstruktywnymi. Wszyscy pracujemy na rzecz rozwoju miasta Nowego Sącza, bo miasto dla nas jest najważniejsze.
Tutaj właściwie to pan sam się zapisał do radnych konstruktywnych. Z podziwem właśnie słuchałem wypowiedź wcześniej jeszcze, że będzie pan jako w opozycji konstruktywny, no więc też będzie pan konstruktywny, także sam się pan zgłosił, ale, ale powiem tak, też z podziwem słucham, że performuje pana postawa i deklaracja, ponieważ to, co pan deklaruje, ja też uważam, że każdy radny powinien nie tylko być uszanowany, bo szacunek każdemu się należy, ale przede wszystkim zagospodarowany według kompetencji w Radzie Miasta, żeby to nie było tak, że się nudzi, bo jest na przykład wiceprzewodniczącym jakiejś komisji, ale i tak się mu nigdy nie da prowadzić tej komisji, no bo, no bo wiadomo, że są tylko jedni i ci sami, ale ja już kończę, pan dość długo się wypowiadał.
No ja, ja zawsze się staram być konstruktywny, panie radny Grzegorzu.
I teraz te pięć i pół roku temu zabrakło tej refleksji. Ja oczywiście podzielam pana refleksję, ale zabrakło tej refleksji, bo ja nie przypominam sobie, żeby Żeby radny z klubu Koalicji Obywatelskiej pięć i pół roku temu został wiceprzewodniczącym Rady Miasta, bo już broń Boże nie śmiałbym pomyśleć, że przewodniczący wtedy, jak mieliście większość, albo żeby Koalicja Nowosądecka też chyba nie miała swojego przedstawiciela. Pięć i pół roku temu tak było, ja przypominam tylko.
Ale Koalicja Obywatelska nie była największym klubem w Radzie Miasta, tak? To jest pierwsza sprawa.
Panie, panie Michale, akurat sytuacja była taka, że były...
Ale każdy radny miał, był każdy radny funkcyjnym, bo tak ustaliliśmy i tego pan nie zaprzeczy na pewno.
I jeszcze raz, jeszcze raz, proszę, proszę mi pozwolić dokończyć.
Proszę, proszę.
Otóż dwa kluby były poza, a nawet gdybyście uznali wtedy, że spotykamy się i mówimy, no dobra, no to wyłączcie, wyłączcie spośród siebie reprezentanta, tak, z tych dwóch klubów, ale przypominam pan, panu, pani i państwu, że pięć i pół roku temu zabrakło miejsca w Radzie, w prezydium Rady Miasta dla Koalicji Obywatelskiej, no i też nie ma tu nikogo z Koalicji Nowosądeckiej, więc też przypomnę o tym, że tak było. Ja osobiście, osobiście moje zdanie jest takie, uważam, że każdego należy zagospodarować, każdy powinien pracować i z tymi funkcjami to też różnie bywało, więc to nie jest tak do końca. Ja optuję za tym, żeby tak było, jak pan mówi, ale niestety, no teraz mogę wtórować panu to, co pan mówi, ale z przykładem działania waszego nie dawaliście dobrego przykładu, zmieniła się sytuacja, jak straciliście większość dokładnie dwa lata temu w kwietniu, tak?
Czy,
To mamy, mamy dokładnie dwa lata, jak sami państwo żeście zrezygnowali z
To jeszcze szybciutko,
czy mogę, mogę krótki ad
przewodniczących.
tak, to jeszcze szybciutko.
vocem?
Ciekaw jestem.
Jakby pan, jakby pan radny zauważył, ja przez chwileczkę chciałem od, tak odciąć nową kadencję od tej, która była, bo zgodziliśmy się co do tego, że dużo błędów w poprzedniej kadencji było popełnionych zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie.
Bardzo bym prosił o wskazanie moich błędów, to ja chętnie też się poprawię.
Natomiast, natomiast, tak, natomiast, natomiast, ale ja nie jestem od tego, żeby panu błędy wskazywać, ja się zawsze staram na siebie, panie radny, patrzeć w pierwszej kolejności i też panu to polecam, żeby pan też w pierwszej kolejności patrzył na siebie.
O właśnie, o, no to proszę bardzo.
Natomiast o co mi chodzi? Żebyśmy zaczęli, żeby ta kadencja jak gdyby rozpoczęła się od zupełnie nowej karty. Jakbym chciał być złośliwy dzisiaj, ja nie chcę być w stosunku do pana złośliwy, to mogę podać, i tak nie będę, bo to nie jest mój styl, natomiast mógłbym podawać chociażby przykład bardzo górnolotny, czyli z Warszawy, gdzie też Prawo i Sprawiedliwość nie ma swojego przedstawiciela w prezydium Sejmu, prawda?
Proszę bardzo.
Nie ma? No niestety nie ma, bo, bo tak, tak wybrano.
No bo a o ile dobrze pamiętam, postawiliście warunek, a tam chodziło o, o pewne nazwisko, które było destrukcyjne przy tym.
Ale nie o to, ale nie o to chodzi. Ale, ale, to, ale, ale panie, ale panie, panie radny, panie Grzegorzu, Grzegorzu, bo jesteśmy po imieniu, to dany klub powinien desygnować swoich przedstawicieli i inni z tym uważam nie powinni akurat y, dyskutować.
Grzegorzu.
Ale nie rozmawiamy tu o dużej,
Ale jest szansa, no dobrze.
Ale, ale ja bardzo żałuję, że pięć i pół roku temu, proszę posłuchać, bardzo żałuję, że pięć i pół roku temu zabrakło tej refleksji, tej, tego pomysłu i tej koncyliacji.
nie rozmawiamy tu o dużej polityce. Natomiast powiem tylko tyle, powiem tylko tyle, ale, y, ale, ale ja też bardzo żałuję, że pod koniec kadencji ostatniej też zabrakło, że nie mieliśmy swojego przedstawiciela, ale nie usiłowaliśmy na siłę, aby tego przedstawiciela mieć. Natomiast przypomnę, panie Grzegorzu, że kiedy Prawo i Sprawiedliwość, że kiedy pra, nie jest naszym, nie jest naszym przedstawicielem, natomiast chciałbym tylko podkreślić, że kiedy pięć lat temu um, ustalano rolę w Radzie, zarówno um, Wszyscy członkowie Platformy Obywatelskiej, radni otrzymali funkcję wiceprzewodniczący komisji.
Przewodniczący Artur Czernecki był waszym przedstawicielem. Był, wtedy był, wtedy był.
Pan Leszek Zegzda nawet dostał przewodniczącego komisji i tak samo było po stronie Koalicji Nowosądeckiej.
Nawet, na, nawet dostał przewodniczącego.
I tak było, więc dlatego, ale teraz uważam, zaczynamy, ale zacz,
Tak jest, dobrze.
Dokładnie,
Dobrze, że pan mówi, ja
patrzmy, patrzmy,
więc myślę, że
będę pamiętał, jak będziemy pracowali w klubie, to
patrzmy pozytywnie, patrzmy pozytywnie,
skończymy ten temat, tak.
będę pamiętał, że nawet, nawet, nawet Leszek Zegzda, radny Leszek Zegzda nawet dostał przewodniczącego
patrzmy pozytywnie w przyszłość, panie radny, i zmieniajmy, tak, i zmieniajmy
I zmieniajmy Nowy Sącz na lepsze.
komisji.
Nowy Sącz na lepszy, dokładnie.
I jeszcze króciutko, tak,
Zawsze zmieniajmy i zawsze na lepsze.
Tak jest.
króciutko, króciutko jeszcze tylko y, ostatnie pytanie, no taka dosyć, nie wiem czy ciekawa rzecz, ale tylko trzy panie i to wszystkie z klubu PiS są w Radzie Miasta. Co się stało?
No, w, w, bardzo się cieszę z tego powodu, że trzy kobiety akurat, które są w Radzie Miasta, to są przedstawicielki Prawa i Sprawiedliwości. U nas kobiety mają bardzo mocny głos, liczymy się ze zdaniem kobiet i liczę, że one będą oczywiście bardzo dobrze reprezentowały interesy płci pięknej w Radzie Miasta Nowego Sącza. No i ogólnie życzę sobie, żeby ta nasza współpraca układała się jak najlepiej, zarówno Iwona Mularczyk, jak i tutaj Ilona Orzeł, czy nowa radna pani, pani, tak, pani Ewa.
Czy zupełnie nowa radna, tak?
Jestem przekonany o tym, że będą mocno i aktywnie pracowały w tej radzie.
Pan Grzegorz tylko.
No w moim przypadku y, jesteście Państwo świadkami, że ja osobiście nie przeszkadzałem kobietom na drodze do szczęścia w sensie samorządowego. I to nie chodzi o to, żeby reprezentować swoje interesy jako kobiety, bo ja uważam, że czy to będzie radny, czy pani radna, to zawsze musi reprezentować interesy mieszkańców Nowego Sącza. To, to jest moje zdanie. Ja tutaj pod tym względem e, uważam, że nie, nie, nie należy wypominać komuś po pierwsze wieku, płci, światopoglądu. Po prostu do Rady Miasta idziemy zgodnie z ustawą samorządową i tu musimy reprezentować mieszkańców Nowego Sącza. To jest po pierwsze. No i co? I w moim przypadku ja, przede mną była kobieta i nie przeszkadzałem, żeby akurat no, na naszych listach kobieta mogła zdobyć lepszy wynik, wręcz przeciwnie, byłem nisko. Natomiast no, no, trzeba się przyjrzeć, wyciągnąć wnioski. Też wydaje się, że to też potrzeba też iskry kobiet, żeby, żeby tutaj się aktywizowały, ale moim zdaniem nie na zasadzie, bo ja jestem kobietą, a ja jestem mężczyzną, bo równie dobrze, nieelegancko byłoby mówić, że ktoś jest starszy, a ktoś jest młodszy, prawda? I to też ktoś powie, ale my mamy seniora, a my mamy najmłodszego Seska na przykład, który ma tylko dwadzieścia lat. No można tak robić. Tutaj myślę, że wypadkowa jest jaka jest. Ja mam akurat czyste sumienie, panie Michale. W moim przypadku ja żadnej kobiecie nie stałem na drodze do szczęścia. Tak jak mówię, wręcz przeciwnie. I też, też na naszej
Wyborcy zdecydowali, tak?
Ja myślę, że, ja myślę, że nikt nie stał, bo był parytet.
liście, ale to ciekawe, ale, ale co ciekawe, też, te, też, jest, też są ciekawostką wyniki u nas, że, że, że kobiety, które były niżej, miały ciekawe, ciekawe wyniki, ciekawe poparcia, więc to też, też owocuje, tylko, tylko to też jest ważne, żeby, żeby ten cały czas nad, nad, nad tym pracować w kontakcie z mieszkańcami.
No.
Ale mówię, ja tu broń Boże nie, nie winię żadnych z płci, natomiast jeszcze raz podkreślam, w moim przypadku akurat ja byłem na niższym miejscu, więc, więc szansa jeszcze większa była, jeśli w ogóle miejsce ma jakąś...
Ale za panem też jeszcze były kobiety przecież na liście, no.
No też były, no też były skądinąd.
Był parytet, byli mężczyźni, byli, były, byli, były kobiety, a wyborcy
Dokładnie, dokładnie, tak.
A wynik jest jaki jest, tak.
dokonali wyboru.
No i ale naprawdę takie mówienie, bo my będziemy reprezentować sprawy mężczyzn, a kobiety, nie, no mieszkańcy, wszyscy
No nie, no.
No oczywiście, że tak.
mieszkańcy wszystkich stanów,
Przecież to jest wiadome.
No.
płci, no właśnie, no.
No.
Bo to mam wrażenie, nie, daj, nie, dajmy, nie dajmy tej filozofii zastępczej z Warszawy ściągnąć lokalnie do Nowego Sącza. Bo proszę zobaczyć, tam, tam się dyskutuje o sprawach kobiet, po prostu tak dyskutują o tych sprawach kobiet naprawdę. Ja,
Może róbmy tak, żeby,
A w now...
no.
żeby Warszawa brała przykład z Nowego Sącza, a nie
A
Czyli nie
przykładajmy przykładu
może, a
dyskutujmy o prawach
z Warszawy.
może, mo, a
kobiet, tak?
Tak,
może, może, ale,
Dobrze.
właśnie.
ale jak, znaczy siódma kadencja nie do końca, nie do końca siódma kadencja.
<laughs>
Dziękuję panom bardzo.
Czysta karta.
Czysta karta, tak.
Czysta karta, ale od pierwszego maja dopiero, bo do trzydziestego.
Kiedy będzie, kiedy
Od siódmego, bo siódmego mamy mieć
No tak, ale, ale, ale,
będzie
zaprzysiężenie, tak?
ale siódma kadencja kończy
zaprzysiężenie nowych radnych,
Tak, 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 tak.
się, kończy się trzydziestego kwietnia, czyli teoretycznie od pierwszego już.
czyli czysta karta, tak, czy od pierwszego, czy od siódmego maja zaczynamy
Tak jest.
Tak, formalnie od siódmego, ale, ale tak naprawdę
wszystko od nowa.
No.
kalendarzowo od pierwszego.
Dziękuję bardzo panom za udział w dzisiejszej rozmowie. Państwu dziękujemy za uwagę.
Serdecznie dziękuję.
Przypominam, że moim i Państwa gośćmi byli dzisiaj Grzegorz Fecko, radny Koalicji Obywatelska, Michał Kądziołka, radny Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję Państwu, jeszcze raz gratuluję wyborów, a Panu również gratuluję wysokiego wyniku.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo.